Siemanko, witajcie, z tej strony Natii i dzisiaj będę udawał Labubu w BrookHaven RP. Były różne serie tego typu, gdzie trollowałem ludzi. Dzisiaj będzie z Labubu. Ja jestem tutaj właśnie w domku, ale zanim sobie przejdziemy do trollowania ludzi, to napiszcie, jaki jest ulubiony kolor, wasz ulubiony kolor Labubu, bo chyba tam nie ma żadnych serii, nie wiem, nie znam się, ale ja mam różowiutki, taki jest też na miniaturce. No i co? No i jestem tutaj zakryty, słuchajcie, żeby mnie nikt tutaj nie zobaczył. I co? No i będę ludziom się włamywał do domu. Oczywiście trzeba wziąć nasz starter pack ulubiony. Dobra, będzie to łóżeczko i nie wiem. Może tak dla zabawy byśmy wzięli jeszcze może, no, bombę i będziemy ludziom po prostu sejfy tam, wiecie, rozbrajać, więc co? Dobra, ja sobie przeteleportuję się, dobra, to jestem ja, to jakby co? To muszę ten domek usunąć. Dobra, i co? No i chodźmy sobie może, o dobra, jest tu ktoś, nie wiem z jakiego państwa jest on, więc może coś będzie nam pisał, ale mam przetłumaczone, więc no. I dobra, więc co? No ma zablokowane drzwi, więc jest szansa, że ktoś może być w środku. Dobra, no. Teraz trzeba dobrze założyć. O, dobra, jesteśmy. I co, na dole chyba nikogo nie ma, ale... Dobra, zobaczmy sobie tutaj jeszcze łazienkę, no też nie ma. <clears throat> Przepraszam, dobra. I tu też nie ma, chociaż nie wiem, no dobra, tu nikogo nie ma. Tak rozglądam się też za sejfem, a sejf nie wiem gdzie może być, bo... Chyba ten domek, nie wiem czy... O, dobra, tu był sejf, no chyba gdzieś tam na odcinku on się przewlekł. Dobra, no i co? Bomba wybuchła, są pieniążki. I mamy, dobra. Teraz trzeba uciec. Śmiesznie by było, jakby teraz właściciele przyszli, po prostu. Więc ja bym może się tak jakoś skrył, albo bym chodził po dole. Co wy na to? Dobra. Tylko chyba nikt nie przywędruje tutaj nam, więc sobie wyjdziemy chyba. Chodźcie tutaj do... O, dobra, wyszłem. O kurde, ktoś tam jest, więc mnie zauważył. Dobra, teraz... Dobra, jest ktoś, jakiś chłopak. I tutaj jest dużo ludzi, więc sobie chętnie byśmy tutaj weszli. O, włamujemy się. Dobra, może te pieniądze bym sobie zdemontował. I może balonika bym dał, co by na to? Tak, żeby to słodko wyglądało, wiecie, żeby ludzie może mnie nie wywalali, bo w każdym odcinku chociaż jedna osoba mnie wywaliła. Zazwyczaj to było więcej osób i dobra, no i mamy sejfik, no tylko nie wiem, bo tutaj był ktoś w pobliżu i jest ktoś, jest.
Dobra, może byśmy dali jeszcze emotkę. Jakąś, ale to tak nie będzie wyglądało fajnie, to tak widzicie, jak to wygląda, więc chyba to się nie sprawdzi. No, ktoś mnie zbanował, no bo wiadomo, przeszkadzanie. Nie wiem, co ktoś tutaj miał na myśli, czemu, ale dobra, jesteśmy. I chodźmy na kolejny domek. Dobra, tu zostałem zbanowany. Tu ktoś ma kolejny domek, dobra. Co? No dobra, ma zakluczone drzwi. Nie wiem, czy ktoś jest w środku. Wątpię, bo tam było duże zbiorowisko. I co? Mogłem mu ten safe wysadzić, <laughs> dobra. Ja myślałem, że to tak się świeciło jak safe, więc dobra, to nieważne. Dobra, jedynie ktoś może być to na górze. Czekajcie, to nie było jakiegoś sekretu w tym domu kiedyś, kiedyś? Ja już nie wiem, nie pamiętam. O, tu będzie safe, no tak. No bo to taka komora, tu wiecie. Dobra, nie będę brał pieniędzy, bo to no bez sensu nam to miejsce w ekwipunku. O, dobra, <laughs> przyszedł ktoś. Nie wiem kto, ale nie wiem, czy to jest ten. Nie, dobra, to jest coś inny. O, ktoś mnie wziął na ręce, dobra. Zobaczymy, co chce ze mną zrobić. <laughs> Dobra. O to tutaj chodzi. Dobra, ja może usiądę, nie wiem. Telewizora nie włączę, bo nie mam permisji. I co? No i zobaczymy, co tutaj ten ktoś nam <laughs> wykombinuje, co on tutaj chce z nami zrobić. A ktoś usiadł, może włączy telewizor? Idzie ten ktoś do góry. No dobra, no zobaczymy, co tutaj ta osoba planuje, bo nas nie wyrzuciła, to myślę, że możemy chwilkę sobie tutaj zostać. Zobaczyć, co ta osoba zrobi, ale zobaczcie, jak ten labubu słodko wygląda normalnie, nie? Dobra, o! Ten ktoś się powalił, no dobra, no to... O kurde, tu cała gromadka przyszła teraz. <laughs> Dobra, może ja ją wezmę na ręce. Dobra, i pojedźmy może do szpitala. Pobawmy się trochę z tymi ludźmi. Dobra, kurczę, ja chciałem... Dobra, wychodzimy. Co, weźmiemy jakieś auto sobie? Chyba że na rowerze pojedziemy we dwójkę? No nie. Na niczym nie pojedziemy we dwójkę, więc ja muszę wziąć jakiś motor. Nie, <laughs> dobra, wziąłem rower, nieważne. Teraz chodź, dobra. Dobra, no i pojedźmy do szpitala. Czekajcie, szpital był tam, dobra. <coughs> Dobra. I zobaczymy, co dalej. Tak z ciekawości jeszcze sprawdzę, czy jest jakiś domek. O kurczę, no nie, przypadkowo. Dobra, sprawdzę, czy jest jeszcze jakiś domek do ten zobaczenia. Jeden jest i dobra, reszty nie. No jeden jest, powiedzmy, dobra. To chodźmy. Szpital gdzieś tutaj był, ja już tak dawno w te BrookHaven, tak mega rzadko gram, jak są jakieś update'y. Kiedyś grałem w to więcej, ale teraz to wiecie, co jest na topie, nie? Kurczę, co ja robię, dobra.
A w ogóle dajcie znać, czy chcecie tutorial, jak zdobyć za darmo VIP-a tutaj na BrookHaven RP. Jest to łatwy sposób, więc dajcie znać w komentarzu, czy chcecie. I no, dobra. No i chodźmy do tego szpitala, no. Jakoś bawić mi się nie chce, wiadomo. Kurde, ale tu się zmieniło, dobra. Chodźmy, dobra, może tu ją dajmy. O kurde, obydwoje wjechaliśmy. No nie, zamknięto nas. <laughs> Ja stąd wydostanę się, słuchajcie. Dobra. <laughs> A tu kość ogonowa chyba to jest, tak powiedzmy, nie wiem. <laughs> No tutaj śmiesznie tutaj jest. Ktoś ewidentnie gra RP, czyli roleplay. Czyli takie prawdziwe życie. Dobra, no choć jeszcze ten jeden domek nam został. Dobra, nie wiem, co ta osoba planuje, czy co tutaj, ale no dobra, no chodźmy do tego domku. Czekajcie, czy to taki nowy? Nie, dobra. <coughs> Przepraszam was za mój kaszel, ale no tak mi jakoś wzięło. Dobra, chodźmy. No dobra, jakaś Sara, no dobra, możemy sobie tutaj usiąść. O tak, słodkie labubu. <laughs> Dobra, chodźmy. Łóżeczko, kurczę. Kurczę, no nie mogę tego łóżeczka. No dobra, jakiś widz dołączył. Ciekawe, czy zobaczę potem odcinek. Pewnie zobaczę, <laughs> ale jestem ciekawy. Dobra, oby mnie nie znalazł, tak słuchajcie, bo miałem różne przygody z widzami na filmikach. O kurde, ale ktoś tutaj ma klimat fajny. Fajne te lampki, co jest? Dobra, tu nikogo nie ma. Myślę, że tutaj nie może nikogoś nie być. Chyba tak jest, wiecie? Nigdzie światła nie ma, ani nic kompletnie. Dobra, mnie by tutaj save jeszcze interesował, który jest tutaj. Dobra, bombę, chodźmy tutaj, przywołajmy. No i dobra, zobaczymy, czy ktoś tutaj ten przyjdzie, ten ktoś, nie wiem, kto to <coughs> jest. Ale dobra, no sobie nie wiem. Potem możemy sobie poczekać chwilę. Zobaczyć ten domek. O, jest kurczę piwnica tej, dobra, to chodźmy. Co jest w tej piwnicy? Dobra, to jest normalnie jakiś ten. Łóżko piętrowe. Dobra. Tu jest zwykła łazienka. Kolejna taka sypialnia. Pralki, dobra. I tu chyba jakiś piecyk, wiecie? Dobra. Na sekrety nie liczę, tak wam powiem, bo już tych sekretów nie szukam. Kiedyś było, mi się zdaje, że ich więcej, ale... No wiecie, mogę się mylić, bo nie gram w to, dobra. No dobra, tu nikt nie przychodzi. Więc co, no chyba jakiś domek się mógłby się pojawić, wiecie? Tu nas nie było jeszcze, tak mi się wydaje, jest bejkonka, ale... Dobra, ktoś tutaj po arabsku pisze coś chyba? Nie wiem. No dobra, no i poczekajmy, zobaczmy, no.
Chyba Labubu jest dosłownie wszędzie na świecie, więc o dobra, na ramię. No mogę wskoczyć na ramię, dobra, zobaczymy, co ta osoba planuje. O, spuściła mnie. No dobra, no i co? Chyba jakiś domek się nie pojawił już, bo sprawdzaliśmy dosłownie przed chwileczką. Kurczę, dobra, tu jest jakiś nowy domek, dobra, sprawdźmy sobie. Obczajmy sobie ten temat. Dobra. Kurczę, nie mogę wejść. Dobra, no i co? Idziemy po save, bo no chyba nikogo... Oj, kurczę, czy chyba coś był? Nie, dobra. Save w tych domach nie wiem, gdzie jest zbytnio. Dobra, no. Tu, no tu gdzieś będzie. O, jest nawet. To najczęściej jest w takich miejscach, takich wiecie, nie? Ukrytych, ale też były miejsca, że normalnie nie mogłem znaleźć tego safe'u. Dobra, no chodźmy sobie gdzieś jeszcze. Tu nas mogło... Nie wiem, czy tu byliśmy. Nie, tu byliśmy, dobra, tu byliśmy. No poznaję po takim jakby wyjściu, wiecie, nie? Dobra. Dobra, jakiś Rubens, dobra. Ale ma fajny domek tutaj. Nie wiem, czy on nie jest za VIPa, ale... <coughs> Dobra. Kurczę, tu ma fajnie. Nie no, na pewno ten domek jest za VIPa, wam powiem. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. To jest fajny domek, wam powiem. Tu nikt, nie wiem, tak jakoś szukam tego sejfu, ale nikogo nie ma chyba. Dobra, no fajny, prestiżowy domek, prestiżowy. O, tu ma studio, to mi się podoba. Dobra, ma złoty przycisk za 1 000 000 subskrypcji. Rubens, o kurczę, dobra, to jest ten VIP, mogę sobie ten domek jakby, wiecie? Dobra, który to jest? Ten nie, ja tak szukam, szukam i nie widzę, dobra. Ty, no kurczę, nie ma. Nie, no nie widzę, jakoś chyba, że... Trochę tych domów jest. Ej, nie, no to jest ten. Jak nic, to jest ten. Dobra. Tak, to jest ten. Ej, dobra, to myślałem, że to jest domek za VIPa, serio. Dobra, tak obczaimy sobie ten domek z grubsza. Fajny, podoba mi się. Ale jest tutaj nasze najważniejsze. Jest tak, przycisk subskrypcji. Natii 13 nat. Powinno być Natii, ale tu mam srebrny jeszcze, o kurczę. Co jest? Mogę swój przycisk wziąć. Ej, co jest? Dobra. To mi się podoba, dobra.
Tu coś będzie? Chyba nie wiem. Zobaczmy. I co tutaj mogę być? Ej, to dobra, to jest tło chyba, tak? No tło, dobra, to jest drzewko, green screen, dobra. No i co? To ja na tym etapie będę się z wami żegnał. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik. No i co, życzę wam miłego dzionka, dnia, kiedy to tam... <laughs> Wieczorku, dnia, kiedy to tam oglądacie. No i co? Pa, pa!